Siemaneczko, chciałbym wam dzisiaj zademonstrować build, którym grałem w lidze Blight. Buildem zabiłem Uber Eldera, farmiłem Shapera, szukałem Celestial Hideoutu, no już nie znalazłem, jak widać. Będę jeszcze próbował przed trzy dziewięć, gdzie będzie już naprawdę ciężko to znaleźć, ale nie na ten temat się rozmawiamy. Build jest dość tani, żeby nim wystartować, robi bardzo duże obrażenia, polega on generalnie na obrażeniach z Poisona, więc jak ktoś nie lubi buildów, które się rozkręcają, no to już wiadomo, że to nie jest build dla niego. Natomiast moim zdaniem fajnie czyści mapki, dużo się nie umiera, jest bardzo dobrym boss killerem, no i tani jest naprawdę, żeby rozpocząć z nim zabawę. Zacznijmy od jakichś tam najbardziej podstawowych rzeczy, typu przedmioty, które muszą być w buildzie. To jest Dagger. Cold Iron Point. On kosztuje jakieś śmieszne pieniądze, ja na początku ligi go kupowałem po trzy C za sztukę. <clears throat> Ja miałem wystarczająco dużo obrażeń już w pewnym etapie. Jednego daggera zmieniłem na Leper's Helm. Taką tarczę, która daje bardzo dużo evasion, sporo life'a, troszkę tam dodge'a. No jest naprawdę fajnym przedmiotem dla buildów evasion z dodge'em. The Devouring Diadem, który jest niezastąpionym przedmiotem w tym buildzie, ponieważ daje nam Eldritch Battery, który jak wiemy daje nam Energy Shield na manie. Możemy zarezerwować całą manę, nawet jeżeli mamy taką potrzebę. I nadal możemy używać skilli. Plus, jak to dookoła trupki, to on co jakiś czas przywraca nam Energy Shielda. Ten diadem pochłania te zwłoki, więc nie boimy się o jego regenerację w trakcie walki. Tak. Jeszcze tym przedmiotem jest The Stampede. To są butki, dzięki którym będziemy szybko latać w trakcie Cyclona. Fajna sprawa. Takim przedmiotem, który też musi być koniecznie w buildzie, jest Coralite's Signature. To jest flaszka do Poisona, ona daje taką notkę, która się nazywa Perfect Agony. No, nie będziemy się tu dużo rozgadywać, po prostu daje nam to bardzo dużo obrażeń, tak? Takim przedmiotem, który jest mile widziany, nie jest, nie jest wymagany, natomiast daje bardzo dużego boosta, jest Impresence do Despair. Chyba nie trzeba tłumaczyć, jesteśmy na Poison, to jest dotka, Chaos Damage, bardzo dużo bonusów z samego amuletu, jak i z Curse'a, który nam daje. A reszta przedmiotów, no to jest dowolność, prawda? Można już, trzeba uzupełnić sobie rezisty. Ja na przykład na rękawicach zdecydowałem się na drugiego Curse'a. Generalnie mamy pięć jeweli w tym buildzie, wszystkie są rarowe, z life'em i obrażeniami, do damage over time, do poisona. Yy, będą w, w linku, w wrzucę linka do poba, tam będą rozpisane gemy, jak są polinkowane, jakie są jewele. Jakie podstawowe linki to wam podam, ponieważ sześć L K do Cyclona, która jest zlinkowana, to jest Cyclone, Unbound Ailments, C W C, Vile Toxins, Deadly Ailments i Vaal Blade Vortex.
<clears throat> Najprościej myślę, że będzie zajrzeć do poba. Link będzie w opisie filmu. Wrzucę jakąś przykładową mapkę, to jest Toxic Sewer T piętnaście. Tutaj są oczywiście staty mojej postaci. Z flaszkami defensywnymi mam pięćdziesiąt dwa procent evade'a, czterdzieści cztery procent dodge'a, trzydzieści procent spell dodge'a, natomiast to nie uwzględnia, no, nie mam nawet Uberlaba zrobionego i normalnie calutką grę pocisnąłem. Nie uwzględnia Elusive z Mistwalkera, którego jak ktoś, no, nie boi się umierać, no to może z tego zrezygnować. Ja nie lubię się glebać za dużo. Wolę po prostu lecieć mapki, nawet jeżeli będzie to chwilkę wolniej. Natomiast uważam, że ten build, no, dowolny się nie, nie zalicza. Bo może to nie jest autobomber, który jednym strzałem czyści sobie trzy ekrany. Natomiast wszystko, co jest w jego zasięgu, pada naprawdę przyzwoicie. Jeżeli ktoś chciałby poeksperymentować, no to zamiast Cold Iron Pointa jednego można dać Binos, Kitchen Knife, żeby rozprzestrzenił się poison. Natomiast ja sporo z tym testowałem. No i nie zauważyłem, żeby to dawało na tyle dużo efektów, żeby warto było rezygnować jednak z tej przeżywalności starczy lub dodatkowych obrażeń z Cold Iron Pointa, który dodaje nam naprawdę dużo obrażeń, co można zobaczyć w pobie na przeliczeniach, prawda, które tam są. Uważam, że nie warto z tego rezygnować. Sprawdzałem również różne opcje z rarami craftowanymi. Sam robiłem różne daggery, próbowałem coś zmotać. Natomiast to wszystko wychodziło gorzej niż Cold Iron Point. I uważam, że jeżeli ten dagger kosztuje trzy C, to naprawdę nie warto inwestować w crafting broni w tym buildzie. Będzie to nas kosztowało po prostu bardzo dużo currency. Jeżeli w końcu uda nam się zmotać dagger, który da nam więcej, no to no, będzie to kosztowało kupę currency. Moim zdaniem to nie będzie warte tego inwestowanie w to. Jedną z ważnych aur w tym buildzie, mm, którą możecie się zastanawiać, dlaczego ona jest użyta, to są skitterboty. Ale odpowiedź jest dość prosta, ponieważ skitterboty nie tylko detonują miny, ale również używają szoka i chilla na pobliskich mobkach. Chill jest bardzo fajny, ponieważ te mobki spowalnia. Może to nie jest jakiś znaczący efekt, to jest zawsze coś fajnego dla nas. Najważniejszy jest szok, który sprawia, że Blade Vortex mocniej klepie, a jak on mocniej klepie, to staki Poisona mocniej biją. Yy, więc sprawa jest dość prosta. Podbija nam to kosmicznie obrażenia.
Oj, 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 tutaj M T X włączyłem, zakręciłem się. Ja używam takich rękawic z Temporal Chains on Hit. Mi się to sprawdza, uzupełniałem tym resy. Tak naprawdę nie jest tu nic konkretnego na ten slot wymagane. Yy... Na klacie mam belkę, chociaż może być spokojnie rarowa klata, można biegać z tabula rasą. Myślę, że spokojnie dojdziecie do czerwonych mapek. No już na Shaperze może być problem jednak w tabulce, ale myślę, że jak ktoś dobrze unika tam jego ataków, to se da radę. Z flaszek mam antyfreezową Instant Heala, Divine Life Flaska, Antybleeda, Jade Flaska, Coralito's Signature, o którym mówiłem, flaszka, która musi być koniecznie. Mam Since Rebirth, daje nam bardzo dużo obrażeń ta flaszka, no i nie możemy z niej rezygnować, no niestety. I mam jeszcze Ciri's Promise, żeby mieć troszkę licza jednak, bo z tym jest problem. O buildzie wiele więcej nie da się powiedzieć. Krótka demonstracja gierki była. Linki opisałem, utility linki to chyba nie ma za bardzo o czym mówić, bo są głównie aury. Będą opisane w pobie, wszystkie linki będą tam rozpisane, jakie są użytkowane, prawda? To nie jest nic, nic nadzwyczajnego. Praktycznie to samo, co każdy inny build używa. Życzę Wam miłego ćkania tym buildem i powodzenia.